trzeciego listopada, środa, z Ewangelii Świętego Łukasza. Kto nie nosi swego krzyża, idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Dzisiaj świat chce nam zaserwować życie piękne, bez trosk, bez chorób, bez cierpienia, bez zmagania się z różnymi trudnościami. A nawet jeśli one w życiu wystąpią, to mamy przechodzić do nich na porządku dziennym, iść dalej do przodu, cieszyć się życiem, korzystać z życia. A Jezus mówi, kto chce pójść za mną, musi zaprzeć samego siebie. Jeśli chce być moim uczniem, musi przyjąć krzyż. Oczywiście Pan Jezus też w tym znaczeniu nie mówi, że mamy całe życie cierpieć, że nasze życie ma być cierpieniem, krzyżem, bólem, troską. Nie. Pan Jezus też chce, żebyśmy się radowali, żebyśmy byli szczęśliwi. Bo przyjąć krzyż to być człowiekiem szczęśliwym, to wypełniać wolę Pana Boga w swoim życiu. Krzyż i wszystko, co związane z krzyżem, nie musi do końca być związane z bólem i z cierpieniem. Może to być pokonywanie samego siebie, swoich słabości, swoich trudności życiowych. Może, może to są rzeczy, które w jakiś sposób ciężko mi wykonać. One są w jakiś sposób krzyżem. Coś muszę zrobić dla drugiego człowieka. Coś komuś coś obiecywałem. Nie chce mi się po prostu. Jest to jakieś doświadczenie krzyża. Ja muszę się przełamać, zdobyć, prosić Boga o siłę, o taką moc, żeby to przenieść przez swoje życie, żeby w jakiś, w jakiś sposób komuś pomóc. Dzisiaj dalej, kiedy czytamy ten piękny fragment Ewangelii, słyszymy takie słowa: bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie. Moi kochani, jeśli chcemy rzeczywiście nieść ten krzyż, jeśli chcemy z tym krzyżem iść, to uwierzmy, nie będziemy sami. Pan Bóg nie nakłada na nasze ramiona takich krzyży, których nie damy rady unieść. Jeśli podejmiemy takie, taką decyzję, tak, Panie, przyjmuję ten krzyż, idę z tym moim trudnym życiem, może właśnie z chorobą, może właśnie z cierpieniem, może z trudnym mężem, może z dzieckiem, które sprawia mi kłopoty, może z kłopotami moimi w pracy. Podejmuję, to jest krzyż. Ale wierzę, zastanawiając się i myśląc o tym, wierzę, że Ty jesteś tym, który będzie mi w tym dawał siłę, że ja nie zostanę sam. Że budowla mojej świętości, mojego życia nie zatrzyma się w pewnym momencie, ale ona będzie dalej rosła do nieba. Będzie to drabina, która będzie mnie prowadziła do nieba.
Krzyż jest moim kluczem, który otwiera mi drzwi do nieba. Przyjmijmy i nie bójmy się, nie lękajmy się przyjąć krzyża. Nie można inaczej spotkać Boga, nie można inaczej zrozumieć Boga, nie można inaczej zrozumieć drugiego człowieka, tego, czym człowiek żyje, co człowiek przeżywa, jeśli sami w swoim życiu nie doświadczymy bliskości Chrystusa ukrzyżowanego i nie poczujemy na swoich ramionach krzyża. Z serca Wam na ten dzisiejszy dzień błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrej środy, do zobaczenia jutro.